Witaj ponownie, nudna szkoło.
Siema Roxy, nowa nauczycielka dzisiaj będzie.
He? Nowa nauczycielka? O co ci chodzi?
No pani Barbara Gruchowska.
Ale na zastępstwo czy na stałe?
Na stałe.
O nie, to nie może być na serio!
Roxana, dostajesz jedynkę.
Proszę pani, ale ja miałam wszystko dobrze.
Za to, że ze mną dyskutujesz, to dostajesz kolejną jedynkę.
Halo, ziemia do Roxany.
A! No i znowu się zamyśliłam. To zaczyna mnie spotykać coraz częściej.
Ale po co od razu się unosić?
Dzień dobry, dzieci. Dziś piszemy sprawdzian z mnożenia pisemnego z kilku cyfrowych liczb, a Roxana Warmińska napisze sprawdzian z ułamków.
Co? Ale ja nawet ułamków nie miałam, proszę pani.
Dostajesz pałę za pyskowanie do nauczyciela.
Szczęście, że wiem trochę z tych ułamków, to tak może dostanę dwójkę. Proszę.
Dostajesz jedynkę.
Ale pani jeszcze nie sprawdziła mojej pracy, tak nie można.
Dostajesz kolejną jedynkę za dyskutowanie ze mną.
O nie, tak nie może być. Czy powinnam iść z tym do dyrektora?